A jak jeszcze nawet prąd nam ograniczają. <laughs> Ale na szczęście się wyrobili z czasem, także z Haratykiem też miałem ostatnio rozmawiać, to prąd straciłem na cały dzień. Także ciężki, ciężki temat. Co.
Ty, a ty mnie widzisz?
Widzę, widzę, no.
Aha, bo jak się wyłączyło nagrywanie, to ja ciebie już nie widzę.
Aha, to nie wiem, czemu ja dalej mam włączone, ale to dobra, no to nie jest, no ja tam nie jestem ważny w tym elemencie, nie? <laughs> Dobra, no to nic, możemy lecieć. Długo ci też nie będę męczył, także takie najbardziej podstawowe o walkę zapytam i co, dobra. Siemano, Marek Maro Krawczak, witam wszystkich serdecznie na kanale, a razem ze mną Patryk Likus, witam.
Siemano, witam serdecznie.
Patryk, pierwsze takie podstawowe pytanie, dlatego że 9 dni do walki, jak przygotowania, dlatego że to tempo walk sobie w tym roku, można powiedzieć, narzuciłeś dosyć spore, jak na początku cię nie było, tak teraz walka w sierpniu, teraz październik, także 2 miesiące, no może w tej drugiej połowie roku, tak precyzując myśl, natomiast no, walka po niecałych 3 miesiącach, także po niecałych 2 nawet, także jak ty się czujesz aktualnie fizycznie, jak przygotowania, czy coś mogło pójść lepiej, czy wszystko jest tak, jak sobie wymarzyłeś, co możesz o tym powiedzieć?
Wiesz co, generalnie to tak, jakby duża przerwa też była spowodowana gdzieś tam tym, że chciałem nabrać więcej tej fizyczności, siły, troszkę wagi, także tym była też spowodowana cała ta przerwa, no ale jak już się rozpędziłem, to jak lokomotywa też planuję starty już w tym roku, to będzie ostatni, no i też jakby gdzieś tam wynoszę teraz refleksję, że nie wezmę tak szybko znowu walki po walce, bo teraz gdzieś tam dużo było się w kontuzji w tym okresie przygotowawczym, ale gdzieś tam współpracuję na co dzień z fizjoterapeutą Danielem Copikiem, którego serdecznie pozdrawiam, bo to jest fenomenalny fachowiec, jak zawsze wszystko ogarniemy do walki, zawsze zaleczymy to wszystko, no i tak się też teraz czuję. Ten tydzień naprawdę bardzo sumiennie przepracowałem, więc się cieszę, bo pomógł mi w tym zdecydowanie, gdzieś tam te wszystkie przed tymi wszystkimi sparingami, gdzie mogłem do niego dojechać i tak dalej, to zawsze mnie naprawił, no i ten tydzień akurat bardzo fajny, pozostałe. <clears throat> Może nie, że gorzej, ale po prostu gdzieś tam doskwierały mi jakieś bóle, także fajnie przepracowałem ten okres przygotowawczy, ale tak jak mówię, gdzieś tam ciało powoli dawało znaki, że gdzieś tam nie zdążyło wypocząć po tamtej ostatniej walce, bo ja wziąłem walkę z Sulumowem 26 sierpnia, przepraszam, walczyliśmy, zawalczyłem, tydzień przerwy, no i od razu po tygodniu przerwy, wiesz, na mocne obroty, gdzie ja tak naprawdę no, przez tydzień tylko żarłem jak świnia, no i to wiesz, jakby żaden nawet nie jest odpoczynek, ani psychicznie faktycznie może od robienia wagi, bo mi z tym dosyć ciężko znoszę to robienie wagi, ale <laughs> tak poza tym to jakby wiesz, tak głowa średnio odpoczęła i tak fizycznie nie odpocząłem tych wszystkich urazów, może jeszcze nawet sprzed walki nie zaleczyłem, więc na pewno też nie wezmę już tak szybko walki, to jest na pewno taka klucz refleksja, ale co, no ciężko sumiennie przepracowałem ten okres przygotowawczy, także myślę, że akurat gdzieś tam to, że miałem też walkę niedawno, fajnie zaskutkuje, no i na to liczę.
Okej, Patryk, no właśnie ta walka ostatnia, powiedziałeś o tym, że przerwa była spowodowana tym, że chciałeś nabrać tej fizyczności. Było to widać w tej ostatniej walce za granicą. Wiele osób do teraz się zgadza z werdyktem tego pojedynku z Sulumowem. Powiedz mi, czy dla Ciebie w ogóle ten werdykt to jest, dlatego że Ty mam wrażenie masz troszeczkę inne podejście niż większość tych zawodników, tym bardziej tego młodego pokolenia. Ty przypomnij mi, znaczy ewentualnie popraw, ale Ty masz 21 lat z tego co pamiętam, tak, dobrze mówię? No właśnie, i zawodnicy tego młodego pokolenia często gdzieś patrzą na te rekordy, patrzą na rywali i tak dalej, ty bierzesz wszystko jak leci i nawet gdzieś, jak niektórzy pewnie by już mówili o protestach i innych, ty wziąłeś ten werdykt na klatę i powiedziałeś, że wszystko jest ok, teraz lecimy po Karakana, ale czy jest jakiś taki niesmak z tyłu głowy, czy ty też masz takie przekonanie, że wygrałeś tą walkę? Bo na Twitterze ludzie są bardzo mocno za tobą i nawet ostatnio widziałem, że ogłosili walkę jakiegoś Polaka w tej federacji GFC. No i ludzie tam powiedzieli, że no głównie to z tego co kojarzę tą federację, to przekręcają Polaków na korzyść swoich, także ludzie są za tobą. Powiedz mi, jak to u ciebie wygląda co do werdyktu?
Wiesz co, co do tego werdyktu, to widziałem, że jakby feedback taki był, bardzo dużo osób pisało mi, że wygrałem tą walkę i tak dalej. Ja jakby sam też na werdykcie gdzieś tam, jak słyszałem, że to nie moje, gdzieś jak byłem przekonany w duchu, że wygrałem, to dziwnie było, jak słyszałem inne nazwisko i tak dalej, czułem się jakby, kurde, no naprawdę śmieszne uczucie, że jakby się przejęzyczył ten konferencjer, ale no jakby przyjąłem werdykt na klatę, nie jest to dla mnie jakby, no zdawałem sobie sprawę z ryzyka tego, że jeśli walczę za granicą, to tak naprawdę muszę zdominować, no tej dominacji nie było, była tak naprawdę w trzeciej rundzie, ale też ta walka była o tyle ciekawa, że tam bardzo skrajnie zmieniły się scenariusze tej walki. To Sulumow miał być stroną obalającą, wiadomo, nie, Czeczen zapasy, nie wiadomo co, jakie tam od razu wyobrażenie. Ja też miałem jedną jego walkę do wglądu, do analizy, a on bardzo dużo, przez co w ogóle bardzo fajnie przygotował się na mnie stójkowo. Nie będę jakby teraz tam mówił, bo są pewne schematy, które się powielają, więc nie będę mówił jakby tam stricte o gameplanie, który on sobie założył i tak dalej. Jednakże no jakby w trakcie walki gdzieś tam skrajnie się to zmieniło, że gadam, dobra, jak on nie jest w stanie zrobić mi nic pod tej siatki, nie jest w stanie mnie obalić, to teraz ja idę po zapasy. I gdzieś właśnie tak jak mówię, to miała być walka, którą ja miałem prowadzić w stójce, Sulumów miał obalać, było potem na odwrót od drugiej rundy. Także to też pokazało jakby, właśnie cieszę się z tej walki, nie jest mi jakoś tam przykro i tak dalej, jakby wiem, że sportowcy wartościowują się jakby, myślę, że to nie jest dobra droga, jeśli wartościowujemy się jako sportowcy, bo w sensie od wygranych, o tym mówię bardziej, że czy wygramy, to gdzieś tam jak przegramy, to mamy deprechę i tak dalej. Ja myślę, że to bardziej powinien cieszyć sam ten proces tego rozwoju, tak, że pokazujemy z walki na walkę, że się rozwijamy. Ja myślę, że w tej walce pokazałem ogrom nowych umiejętności, których się nauczyłem, gdzieś pokazałem zapasy, gdzie wcześniej nie dochodziłem do nóg rywali, znaczy ja dochodziłem do Michała Domina, rozpaczliwy rzut po nogi właśnie w tamtej trzeciej rundzie, którego sobie nie wybaczę, bo to była w ogóle nieustawiona akcja uderzeniami, tylko wiesz, rzuciłem się rozpaczliwie w nogi, licząc na to, że odpocznę, bo byłem gdzieś tam w tej walce bardzo mocno zmęczony. <clears throat> Także pokazałem umiejętności nowe, co mnie bardzo gdzieś tam cieszy, że widziałem rozwój na tej walce. Fajnie jest słyszeć gdzieś tam feedback zwrotny. Tomek z Fight Sportu też bardzo w miłych słowach się o mnie wypowiedział na swoim podcaście odnośnie tej walki, także dobrze jest mieć feedback, że ludzie mówią, że wygrałem i tak dalej, ale finalnie jakby ludzie patrzą na te czerwone oczko w rekordzie. Dla mnie to nie sprawia trochę jakiegoś większego wrażenia, co ktoś pomyśli i tak dalej, bo wiesz, ja mierzę wysoko, więc muszę się mierzyć z mocnymi zawodnikami i tak dalej. No i wydaje mi się, że powoli odchodzi od lamusa to, że zawodnicy budują rekordy. Fakt, że jest to jakby cały czas na porządku dziennym, ale wydaje mi się, że teraz jakby też wszyscy podobnie trenują. Są zawodnicy przekrojowi i nie są tacy, którzy są jednopłaszczyznowi i po prostu gdzieś tam wszyscy mniej więcej podobnie trenują, przez co no, wszyscy są na takim dosyć wyrównanym poziomie. Już bardzo się patrzy na walki zawodników, którzy nawet nie wygrywają walk, ale po prostu przyciągają gdzieś swoją uwagę ich stylem walki, już chociażby no, mój ulubiony zawodnik MMA Anthony Pettis, no kurde, kto nie ogląda jego walk, no przecież to, co chłop wyczynia, nieraz sobie sam włączy tego Showtime Kicka, tam fakt wygrał i tak dalej, ale jakby same walki, których na przykład tam nie wygrał, ale jest to zawodnik, który mimo ze zmiennym szczęściem toczy te walki, to cały czas mnie gdzieś do siebie przyciąga i ludzie na to też zwracają uwagę, nie? Jak ktoś walczy, ja myślę, że walczy widowiskowo, daje takie walki, które sam chcę oglądać, a nie siedzę i wiesz, i patrzę, jak komuś siedzę tam w jajach, nie? Tylko jakby jest tutaj walka na dynamicznym tempie, zwroty akcji i to mi się podoba i takie walki chciałbym oglądać, takie walki też chcę dawać.
No wiadomo, kto Showtime'a to zresztą nie chce oglądać, ja pamiętam do teraz, jaki to był klimat. Pewnie też oglądałeś na żywo, jak była gala UFC 229, pamięta? Co-main event przed Conorem McGregorem i Khabibem, to ta jego walka z Tonym, masakra.
No. Uwielbiam, to jest jedna z moich ulubionych walk, bardzo często sobie do niej wracam, no kurde, zwroty akcji, knockdowny, no i kurde, szkoda, że ta łapa się złamała Pettisowi, bo kurde, jakby ta trzecia runda poszła tam, to ja pierdzielę, chyba najlepsza walka w historii, jaką bym obejrzał, bo trochę za krótko Ale piękna walka.
Tak. No. No, szkoda, szkoda, że taka krótka. A może tak zapytam też, bo wiem, że też sporo oglądasz i że jesteś fanem takiego mocno widowiskowego stylu. Mówisz, że gdyby była ta trzecia runda, to może to by była ta najlepsza walka, jaką w życiu oglądałeś. A jaka jest taka twoja ogólnie ulubiona walka, jaką w życiu miałeś okazję oglądać?
O wow, dobre pytanie. Kurde, stary, ja to muszę naprawdę bardzo szczegółowo przekminić, bo podałbym faktycznie tego Tony'ego z Pettisem, ale nie podam tego ze względu tak jak, o, chyba wiesz co, chyba dwójka Moreno z tym Figueiredo, nie?
Dwójka?
Tak.
Dwójka to z tego co pamiętam, to była tam, to dwójka to z tego co pamiętam, to Moreno tam udusił Figueiredo w trzeciej rundzie.
Tak, to było to.
To o tym mówimy, tak? Okej, dobra. A to ja nie zapamiętałem tej walki aż tak szczególnie, jak zacząłeś mówić o Moreno z Figueiredo, to myślałem, że ta pierwsza walka, która na remis poszła. Ale to dobra, to wiadomo, że to zawsze jakiś ciekawy typ.
A bo ja może, no faktycznie może tak być.
Patryk.
No to nie, to nie można klasyfikować w takim razie, skoro mi się te walki mylą, stary, musisz mi dać więcej czasu na te pytanie.
Okej. <laughs> No, wiadomo.
<laughs> I serio, przygotuję się, rozkminię to, bo jest naprawdę bardzo dobre to pytanie, jak na początku zaznaczyłem, więc będę musiał się serio do tego rozkminić to.
No dobra, ale masz też do rozkminienia bardzo ciężkiego rywala, dlatego że Karakan zawodnik dosyć mocno przekrojowy. Wiadomo, że głównie ludzie u niego widzą te zapasy, natomiast ta stójka też jest taka agresywna, ten taki dirty boxing, można powiedzieć, w jego wykonaniu też jest dosyć mocny. Powiedz mi, co ty możesz tak na szybko powiedzieć o Karakanie, dlatego że pierwsza twoja walka, z tego co kojarzę na zawodowstwie, kiedy to ty będziesz bardziej doświadczonym zawodnikiem, natomiast wiadomo, ten jego background zapaśniczy też jest bardzo groźny, co ty możesz o nim powiedzieć i czy znowu to ty będziesz obalał? <laughs>
Wiesz co, no słuchaj, niewykluczone, nie? Ale tak naprawdę to gdzieś tam fakt, w MMA jest on mniej doświadczonym zawodnikiem ode mnie, ale to też no, on ma 3 walki, ja mam 5. No to wiesz, doświadczony, no dobra, powiedzmy, że bardziej doświadczony jestem o 2 walki, ale jakby to jest zawodnik, który najmłodszych lat toczył walki na matach zapaśniczych i tak dalej.
A nie sześć?
Wiesz, kiedy ja byłem małolat, on osiągał jakieś tam duże, duże wyniki, to my się w nim wszyscy jaraliśmy w zapasach, bo no ja zaczynałem od zapasów w stylu klasycznym, Karakan też walczył w klasyku i gdzieś tam to był człowiek, którym się powiedzmy, no podniecaliśmy, nie, że wiesz, no tak, że nasz zawodnik robi wyniki i tak dalej, że kozak, kurde, tytan pracy i tak dalej, się przypisywało jakieś te, a teraz w sumie fajnie się sprowadza do tego, że trzeba teraz z nim walczyć, nie? Jakby nie stwarza mi to dodatkowej presji, nawet się cieszę, że mogę kogoś takiego mieć w rekordzie.
No i co mogę o nim powiedzieć? Generalnie to twardy hop ze Śląska, także na pewno tanio skóry nie sprzeda. Ja liczę tutaj, że to będzie maraton, a nie sprint, więc faktycznie nie podpalam się na jakieś skończenie przed czasem. Bardziej widzę oczywiście scenariusze, w których kończę tą walkę przed czasem, ale raczej w takim bardziej celu procesowym, że ja sobie sukcesywnie będę powoli dochodził do tego zwycięstwa przed czasem, nie podpalając się nigdzie, ale myślę, że to będzie krwawa rzeź, kurde. No myślę, że moje kolanka, łokcie czekają na to, żeby się z nim spotkać.
No też walczysz, bo z tego co wiem, Dawid jest z Wrocławia, jak dobrze kojarzę.
Z Rudy Śląskiej przeprowadził się do Wrocławia.
Aha, okej, no ale w tym Wrocławiu tych kibiców jest bardzo dużo. No ja na początku słyszałem, że ta październikowa gala, powiem szczerze, będzie we Wrocławiu, natomiast jest Lubin, to jest z godzinę autem może, jak patrzyłem, od Wrocławia, no i ty w tym ostatnim czasie masz tego niefarta, że praktycznie za każdym razem walka na wyjeździe, można powiedzieć. Jeżeli chodzi o ten rok, to na pewno. Czy jest jakaś taka może w twojej głowie jakkolwiek presja tej hali, dlatego że walki na Śląsku były, no i tam było bardzo głośno na twoją korzyść, jeżeli chodzi o walkę z Piotrem Olszynką, z Dominem to w ogóle nie powiem, bo to były jakieś igrzyska, z jednej strony dominacja, z drugiej strony proca. Natomiast czy teraz jest jakaś taka jakkolwiek presja tej hali, która, no, patrząc na region walki, pewnie będzie za Karakanem?
No słuchaj, kolejny raz wchodzę do paszczy lwa, także ja jestem już obyty z tymi warunkami, jakby nie stwarza to na mnie jakiejś dodatkowej presji. Moich kibiców, którzy za mną teraz pojadą, będzie nieco mniej, gdyż gdzieś tam organizacyjnie dostałem bilety szczerze dzisiaj. No i wiesz, jakby no nie było jakiegoś takiego momentu nawet, żeby gdzieś tam ktoś się wcześniej o tym dowiedział i tak dalej. Zresztą naszej grafiki jeszcze z walki nie ma nawet na internecie i tak dalej. Fakt, że było ogłoszenie walki w Polsacie wcześniej, no ale jakby gdzieś tam no nie,
No wiadomo, że to jest coś innego niż taka oficjalna grafika, która lata i tak dalej.
prawda, dokładnie to mam na myśli, Mark.
No.
Więc jakby już zmierzając do pytania, to nie sprawia to na mnie większej presji. Nawet się cieszę, że mogę wygrać przed jego publiką. Lubię uciszać. <laughs>
Dobra, no ta faktycznie mnie to zaskoczyło, dlatego że myślałem, że federacja to trochę inaczej ogłosi. Myślałem, że będzie gdzieś tam na początku Oleksiejczuk, potem Formela, potem wasza walka, walka Damiana Rzepeckiego, a mimo wszystko poszło wszystko naraz. Dobra, ale to jest fen. To jest fen.
I federacja to jest bardzo dobra, natomiast ty miałeś do czynienia już w debiucie, w swoich pierwszych zresztą trzech walkach z federacją, wydaje się jeszcze lepszą, jeżeli chodzi przynajmniej o tę skalę polską, a więc KSW. Powiedz mi, czy ty masz gdzieś coś takiego w głowie, że ewentualna wygrana z Karakanem może zapewnić ci powrót do tej federacji, czy w ogóle na to aktualnie nie patrzysz? Dlatego, że twoja dywizja cały czas się rozrasta, jeżeli chodzi o 6-6. No i kibice pewnie chcieliby cię tam z powrotem zobaczyć. No w tym roku już pewnie nie, mimo tego, że są Gliwice pod koniec, ale w przyszłym roku czy masz to w ogóle jakkolwiek w głowie, że no jeżeli wygram, to może, czy po prostu Karakan to jest główny cel i tylko na tym się skupiasz?
Wiesz co, generalnie z Fenem jestem związany na nieco dłużej, także na pewno gdzieś tam po tej walce nie liczyłbym na to, że wrócę do KSW, jednakże jest to mój cel przyszłościowy, chcę wrócić do KSW, gdzieś tam bardzo dobrze wspominam ten czas w tej organizacji, to jak się gdzieś tam czułem zadbany, gdzieś tam medialności też mi to sporo przyniosło i tak naprawdę no, dzięki temu też jestem, powiedzmy sobie szczerze, w Fenie, że miałem okazję zaprezentować się w tak dużej organizacji, gdzieś tam skierować oczy różnych organizacji na siebie, <clears throat> także za co jestem ogromnie wdzięczny, arigato KSW. No i co? No i tak jak gdzieś mówię, Karakan jest na ten moment głównym celem, potem przyszłe potencjalne walki, no i zobaczymy, jak to się też będzie toczyć.
Okej, a ja zapytam jeszcze jeżeli chodzi o tą współpracę z Fenem, czy w ogóle były jakiekolwiek plany, żebyś ty się pojawił troszeczkę wcześniej w federacji, dlatego że mimo młodego wieku i tego nazwiska, które dopiero gdzieś tam budujesz, no to tych kibiców na Śląsku masz, co pokazałeś zresztą w takim obiekcie jak Hala, a jak Arena Gliwice na 18 tysięcy osób. No a była gala tutaj w rodzinnym Jastrzębiu zresztą, potem były Gliwice. Czy były jakiekolwiek plany, żebyś ty się pojawił troszeczkę wcześniej u siebie na Śląsku, czy to było od początku październik?
Były założenia, ale nie udało się tego wcześniej sfinalizować ze względu na jakąś tam moją sytuację, która gdzieś tam wtedy wystąpiła.
Okej, dobra, rozumiem. No i Patryk, zapytam takie końcowe już luźne pytanie, bo wiem, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, też sporo MMA oglądasz, dywizja 6-6, a więc za miesiąc Rutek versus Kaczmarczyk. Jak ty to widzisz, jaki jest twój typ?
Potężna walka, naprawdę, potężna walka, mega ja się tym jaram. W ogóle to, co KSW ostatnio <laughs> robi, to jest jakiś, kurde, szok. Powiem szczerze, że jak oglądałem walkę Pardasa z Ruchałą, jak oni wychodzili w ogóle, to ja jakby <laughs> mój mózg nie przetwarzał tego, że w ogóle Robercik, kurde, wiesz, będzie walczył teraz z mistrzem KSW, z Salahem i jakby ja gadam, ja pierdzielę, tak mną targały emocje, że gadam, no wejdźcie już tam szybko, przyspieszcie to, da się to przyspieszyć, kurde. Chciałem to naprawdę strasznie obejrzeć, no obejrzałem oczywiście.
No wiadomo, jak tam wynik i tak dalej, ale chodzi mi bardziej o to, jakie ostatnie walki robi KSW. No <laughs> przecież Parnas z Bartosem, wow, naprawdę mega, mega jakby widowiskowe te walki są, że jak już słyszysz same nazwiska, a Kaczmarczyk z Rutkowskim to jest naprawdę też walka, którą bardzo chcę obejrzeć. No i jakbym ją typował, <laughs> kurde, też ciężko mi powiedzieć, ale widzę ogromny rozwój Patryka, gdzieś tam też on się mocno rozwija, widzę, że jeździ po klubach, stawia na ten rozwój, jest zawodnikiem, tak samo też jak i Rutek, spokojnym gdzieś tam o swoją przyszłość i tak dalej, jest w stanie tylko trenować, z tego się utrzymywać i tak dalej, ale widzę, że ten taki fokus Kaczmarczyka, że widzę jego determinację i to wszystko, jak on chce się stawać tą mocną osobą, gdzieś tam jest też taki mocny, pewny siebie, widzę, że wierzy w swoje marzenia i tak dalej. Oczywiście kibicuję Daniela, również bardzo lubię i tak dalej, mógłbym wymieniać, ale gdzieś tam myślę, że <clears throat> typowałbym dla Kaczmarczyka przez decyzję. Wydaje mi się, że będzie on lotny na nogach, będzie kąsił uderzeniami, gdzieś nie da się zamknąć na siatce i myślę, że jest w stanie to rozpykać. Patryk kibicuje oczywiście dobremu widowisku przede wszystkim, nieznacznie jaki był wynik, to kibicuję obu panom, bo naprawdę lubię z tych zawodników.
Dobra, Patryk, dziękuję Ci bardzo za rozmowę, 20 minut wyszło, także dłużej nie męczę i jeszcze jeżeli chcesz kogoś pozdrowić, komuś podziękować, bo widziałem właśnie ten walec, także moment dla Ciebie. <laughs>
Tak, oczywiście gdzieś jestem wdzięczny moim ludziom, którym się otaczam, bo dzięki nim tak naprawdę jestem w stanie tą swoją karierę kontynuować i bez nich było to naprawdę ciężkie, także przede wszystkim chciałbym podziękować <clears throat> mojej rodzinie, moim przyjaciołom, wszystkim klubom, które tak samo się do mnie otworzyły na wyjazdy i tak dalej, bo też byłem w Anakondzie w Łodzi, zacząłem odwiedzać Bastion tych od dłuższego czasu już bardzo odwiedzam 1L Fight Club i jest to już powiedzmy taki mój drugi domek, także bardzo fajny vibik, cieszę się, że mogę tam trenować. Podziękowania oczywiście dla <clears throat> Kamila Jenela. No i co, poza tym gdzieś tam poza przyjaciółmi, rodziną i tak samo klubami, którym mogę podziękować, <clears throat> to tak samo też no, dzięki tym wszystkim sponsorom, dzięki którym mogę tak naprawdę żyć z tego i się utrzymywać, ale do tego muszę wczuć się w postać, której jestem absolutnym fanem, także <clears throat> oczywiście Telefon Serwis, <laughs> Oktagon. Czapek więcej nie mam, ale są jeszcze firmy, którym mogę podziękować, także Byku Cars, <clears throat> Cyberia, Trukam, Bank MBS, Octagon Barber, Creative, S2 Detox, Cam Media i zdaje mi się, <clears throat> że wszystkich wymieniłem, także dziękuję bardzo, bo dzięki Wam mogę spełniać swoje marzenia.
<laughs> Ten segment z szapkami to <laughs> nie tego się spodziewałem na dzisiaj, ale nic, dzięki Ci bardzo, Patryk, za rozmowę. Widzimy się niedługo, mam nadzieję, w Lublinie. Niestety mi się nie uda tego dnia być, ale wiadomo, będę kibicował, także mam nadzieję, że się...
Szkoda,
Jeszcze raz?
szkoda, byśmy przybajerzyli jak zawsze, nie?
No wiadomo, że fajnie zawsze te rozmowy wychodzą, ale no niestety tego dnia nie dam rady być, no ale w tym roku mam nadzieję, że jeszcze się gdzieś złapiemy na Śląsku przy okazji jakiegoś Silesiana czy innego KSW, także coś pewnie jeszcze się pojawi od nas. Powodzenia na walce życzę i dzięki za wywiad.
Dzięki wielkie. Heja!